<laughs> Maciek, nie ma bata, tym razem to na pewno się zesrasz.
No nie no, znowu! No miło mi, miło mi strasznie, że się tak domagacie o tego Outlasta. Nie wrzuciłem w poniedziałek, bo po prostu nie miałem czasu nagrać, wiecie? Wieczory mi zajmowało montowanie Terra Oblitus i po prostu jakoś nie miałem po prostu czasu nagrać, nie miałem, byłem zmęczony i tak dalej, dlatego się w poniedziałek nie pojawiło, no ale się domagacie, no to proszę was bardzo, wtoreczek, horrorek, chociaż to troszeczkę z rojem będzie w tym momencie kolidować, ale trudno. Dobra, kontynuujemy. Ostatnio gdzieś nas tam wyszliśmy pseudo na jakiś dziedziniec i zaczęło nas gonić jakieś dziwne coś, jakiś duch czy kij wie co. A teraz już nie pamiętam, gdzie szedłem, po co szedłem. Czemu ja w tej grze nie mam latarki? Przecież przydałaby się latarka. Czekajcie, bo tutaj rozumiem, że... Aha, to jest... Ja tu już... A, shit. Ostatnio próbowałem chyba pójść tam, tam się pojawił ten duch i zacząłem spieprzać tam, tak? Ale chyba muszę to powtórzyć. Oh shit, oh shit, jest tu! Co ja mam zrobić teraz? Fuck. Czekajcie, bo ja gdzieś przelazłem. Aha, bo ja przelazłem tam, gdzie on był, zamiast się cofnąć. I mnie trochę ubodło, ale to nieważne. Czemu tu pada deszcz? Nic tu nie widać. Czemu tu pada deszcz? Aha, jest cholerna dziura. Dobra, tu jest światło. Przeczytajmy notatkę. Coś w ciemności. Jezu, dopomóż. Chyba widziałem Walridera. No właśnie, to jest ten Walrider. Chciałem jeszcze zobaczyć. Aha, tu i tak nic nie ma. Czyli o to w tym chodziło, żeby zobaczyć go. On se poleciał. Teraz możemy przejść gdzieś. O, tu jest jakaś drabina. Pewnie trzeba na nią wejść, chociaż wiadomo, że jak wchodzimy na dach, to i tak będziemy musieli znowu przejść przez budynek. No dawaj. O, zajebiście. Dobrze jest spaść. Jak się gdzieś wlazło. Czekajcie, zobaczę, czy tutaj coś jest w ogóle jeszcze. Nie, dupa, same mury. No to nie ma stąd wyjścia innego, tylko po tej drabince. Cholera jasna. Że tak spadłem idiotycznie. No dawaj tą kamerę. Okej. Trzeba może przeskoczyć to jeszcze.
Przeskoczyłem. I co teraz? A, tutaj pewnie. Gdyby nie kamera, to bym gówno widział. Dobra. Jaki parkurer ze mnie. Teraz pewnie muszę... Czekajcie, ja może wymienię baterię, zanim wejdę na to. O wow, wszystko widziałem. Właśnie, bo tutaj musi się tak sneaky fuckerować po gzymsiku. Więc... Co? I teraz... Co tu się dzieje? Ogólnie gówno widać. Fajnie, jakby więcej tymi piorunami srało, bym coś widział przynajmniej. Dobra, jolo. Udało się. Teraz chyba muszę na te pudła. Tu jest jakiś koleś w stanie, czy nie? Nie w stanie. Martwy. Tam coś słyszałem. O nie, tylko tu jest... Zobaczymy, drzwi się nie da otworzyć, tak? Bo mi nie napisało mi, żeby się dało, więc się nie da. Aha, i sobie tu wylądowałem. Światło jakieś widzę. Klatki spadają. Wiem, że się muszę wydostać. Chętnie bym się wydostał, ale... A, jestem, wiem gdzie. Jestem tutaj, te drzwi, co były zamknięte. Takie. Ja tu wcześniej stałem, nie? Zobaczmy, czy to jest otwarte. Nie, zamknięte. Czyli oblazłem to wszystko dookoła. No, tu nic nie zrobimy. Tu następne jakieś truposze. Ale tu jest przejście. Masakra, nic nie widzę. Za chwilę mi się baterie pokończą. Będę po omacku chodził. Tam coś widzę, ale... O Boże, tu mam iść? Nie chcę tu iść. Aha, to woda na kamerze tak robi. Taki blurowaty efekt. Dobra, tam nic nie ma, muszę iść tam. Tutaj też nic. I ta muzyka. Dobra, muszę wymienić baterię, nie mam wyjścia.
Gdzie ja mam teraz iść? Tam coś widzę, nie wiem. Będę szedł za światłem, bo to jest jedyne, co mogę zrobić tak naprawdę. Coś tu słyszę. Nie mówcie, że tu jest Walker. Oh shit, jest tu Walker. Co ja mam sobie teraz zrobić niby? Co ja mam tu kurwa niby zrobić teraz? No na pewno nie o to chodziło. Chodzi tu Walker, no. Co ja mam teraz zrobić? No zajebiście. I co ja mam teraz zrobić? Jestem uwięziony na jakimś terenie z Walkerem. Wszędzie ściana. Tu nie wejdę. A z drugiej strony? Aha, tu jest tak. Mogę tutaj spróbować wejść. A to mi nic nie da. W ogóle to chuje daje. Tu są jakieś drzwi. Zamknięte. Ej, no co ja mam teraz zrobić? Wszystko jest pozamykane. Tu pozamykane. Czekajcie, czy tu jest... To też jest pozamykane. Co ja mam tu teraz zrobić? Fajnie, mogę tak chodzić i gówno mi to da. I Walker sobie chodzi koło mnie. Zajebiście, zajebiście. Już zrobiłem drugie kółko. Co ja mam tu niby zrobić teraz? Nic, absolutnie nic. Nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. Czekajcie, tu jest jakiś mostek. I bateria mi pika. Tu absolutnie nic nie Aha, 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 teraz czaję. O to chodziło. Ja zrobiłem dwa kółka jak debil. Dawaj, wskakuj na to, bo Walker za mną jest. Wskakuj, tępy chuju. I gzyms. Bateria mi się za moment skończy. Ale może jeszcze wytrzymamy, bo jedna bateria mi tylko została. Nie mam wyjścia, muszę tam przejść. Kurde, zrobiłem trzy kółka, zanim skminiłem, że można tam wyżej wyjść. Jak mi tak za chwilę siądzie kamera, to będę w totalnej dupie. No dawaj, nie ma... Szybko, ostatnia bateria. Żebym teraz nie zobaczył czegoś kijowego. No trochę się obtłukłem, dobra, trudno. Dawaj. Idź gdziekolwiek. Byle iść. Bateria. Zajebiście.
O, tutaj, dobra, jest, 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 jest. Oh shit! Oh shit, oh shit, co ja mam teraz zrobić? Biegnij, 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 biegnij. Nic nie widzę. Szybko, dawaj tu. Dawaj, nie zacinaj gry. Dawaj. Odnajdź ojca Martina na oddziale dla kobiet. Zajebiście. Otwierać. Walker chyba nie przejdzie, dobra. Tyle dobrze. Shit. A tu jest jakieś przejście. To jest oddział dla kobiet? I co są kobiety? Niewiele z nich zostało. Nie wiem, czy to są kobiety, nie wyglądają. Tu nic nie wygląda właściwie. Może to są tylko sanitariusze. O, a co my tu mamy? Rozwalona kamera jakaś. Inna. Dostaliśmy jakąś notatkę albo notatkę, tak. Nie pij tej wody. W wodzie jest tyle krwi, że aż czuję jej zapach. Zupełnie jakbym wziął do ust monetę, jak to się robiło za mało lata. Szepty nabierają sensu, szukam obłąkanych. Muszę, nie mogę tego opanować, to jak świerzb. Co ja mam tu teraz zrobić? Tam jest zamknięte. Nie mam wyjścia, jak iść wzdłuż muru i szukać czegokolwiek. Tu nic nie ma. A dobra, tutaj mogę wejść. Wydawało mi się, że coś tu widzę. Ale mi się tylko wydawało. No dawaj. Po co ja w ogóle tu wlazłem z powrotem? I gdzie ja jestem w ogóle?
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet. Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Podążając górnymi piętrami, dostań się do ojca Martina.
Masakra. A rozumiem, że tu nie przejdę, tak? Nie mam szansy tam wejść, natomiast tutaj mam jakieś przejścia. I najlepszy jest Walrider, który cały czas jakimś sposobem za nami łazi. Może nie będę tam... Nie wiem, kto tam był. I ogólnie tutaj cały czas ktoś jest. Ogólnie cały czas to ktoś tutaj chodzi. I to nie tylko jedna osoba. Z tego co widzę. A tutaj nie wejdę. Kurde, cholerna bateria znowu się kończy, no. Dobra, tu nie przejdę. Stąd ktoś próbował się dobić. Nic tu nie widać, ale chyba lepiej wolę nie wiedzieć. Dźwięk wydobywający się ze suszarki jest tym samym, który dźwięczał mi w głowie, gdy pojawił się Walrider. Zamykam oczy i widzę obłąkanego. Ale nie tylko. Pod powiekami zarysowywuje mi się obraz czegoś ciemnego i tłustego. To coś obserwuje mnie organami, których nie jestem w stanie sobie wyobrazić. Ale słychać, że ten dźwięk wydostaje się z suszarki i ze ścian. Znam to skądś. Nie bardzo rozumiem. Ale to jakby do suszarki wrzucili kogoś. Tu się próbował ten ktoś dostać wcześniej i co? I nie ma go. Czy na nasze szczęście. Dobra, wymienię baterię, bo i tak nic... O Boże, ta urwana kość. Nie wiem w sumie, czy mam iść, próbować drzwiami przechodzić, czy... Miałem iść na górne piętro, tak? Tam do klatki schodowej, nie wiem. Im dalej w las, tym bardziej mam ochotę nie przeszukiwać tej gry. Aha, i tak nic nie widać. Tylko po prostu przebiec ją jak najszybciej. I bateria. Bateria jest bardzo istotna w tym momencie. Jak widzicie, w ogóle chodzimy po omacku, totalnie po omacku. Shit, co jest?
Nie wiem, czy mnie widział, nie widział, jak tu wchodzę. Mam nadzieję, że nie. Nie mam pojęcia, nie widziałem go, nie wiem, gdzie jest. Nie wiem, czy za mną w ogóle poszedł. W ogóle nie wiem, czy mnie widział. Jest tu tak ciemno, że... Ale słyszę go. Ktoś tu jest. Co z tą grafiką? Wydaje się, że ta grafika jest jakaś gorsza niż była. What the fuck w ogóle. No mam normalnie ten Full HD, to nie rozumiem. Coraz gorsza ta grafika. Takie zęby widzę na tych konturach. Masakra. On specjalnie głośno oddycha, jak jest w szafce przecież. Oh shit. Patrzy na mnie? Patrzy na mnie. Nie wiem, jakim sposobem, ale na mnie patrzy. I nie wiem, gdzie mam iść. Może ja nie będę kombinował, wiecie? Tylko pójdę tam do tych schodów albo gdzieś. Nie mam pojęcia, co ja mam robić. Tak jak myślałem. On tam idzie za mną, tak? O, mogę tędy wejść, dobra. <gasps> Oh shit! No to dojebałem jak sanki w maju. Spokojnie. Nie widziałem tej przepaści. Fajnie, że mi kazał tam przejść, ale przecież ja tam nie przeskoczę. Albo i przeskoczę bez dwóch palców, ale przeskoczyłem. Powiedz, że otworzysz. Dziękuję. Drive in the nails? Co? Co to niby znaczy? Ale tam widzę Martina.
Nearly here. You can cross from the upper floors.
Podnieść baterię. Górnymi piętrami. No to jeszcze jakoś do góry muszę wyjść, tak? Ale pewnie tu jest zamknięte. Potrzebny klucz. Jeszcze w znajdowanie klucza się będę bawił teraz, jasne. Dobra, to musimy się tam zawrócić. Tutaj.
Dawaj. Niech ten klucz gdzieś tu będzie. Aha, super. Jest w sypie w zsypie na bieliznę, ale potrzeba 3 bezpieczników, żeby to otworzyć. Zajebiście. Skąd ja sobie teraz wytrzasnę bezpieczniki? Przynajmniej, znaczy przypuszczalnie będą gdzieś w jakimś jednym miejscu. No bo to w końcu bezpieczniki, a nie kuźwa włączyć jakieś przełączniki, jakieś pompy i tak dalej. To woda na szczęście tylko. Bateria. Pray for revelation. Coś jest nie tak? Nie mam kurwa pojęcia. Bo zaczęła się muzyka, a jeszcze nie otworzyłem drzwi. Siema. Co tam? Będę musiał przed nim uciekać, czy jak? Może wezmę sobie to. Więcej tu rzeczy nie widzę. Nara. Spierdalam. Przynajmniej jedno. Fucking hell! Nie, ała, ała, ała. Naprawdę oni wszędzie tu muszą być. Daj mi się gdzieś schować, gro. Przeskocz to. Dziękuję. Ja pindole. Driving nails. In the nails. Nie rozumiem, co to wyrażenie znaczy. Mam już dwa. Tu w ogóle kogoś ukrzyżowali głową w dół. Pewnie tam, gdzie ten koleś trzeci był, jest ten ostatni bezpiecznik.
Ah, holy shit. Po co ja gram w ogóle w tą grę? Która jest? Późna godzina. Dobra, ja sobie tu skończę odcinek. Ja sobie już tu skończę odcinek, także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. A może nagram od razu drugi, nie wiem, nie jestem pewien. Ja mam wrażenie, że jakoś w poprzednich odcinkach tak strasznie dużo potrafiłem zrobić, a teraz tak strasznie mało robię. Tak tutaj przejdę, tu coś zdobędę, koniec odcinka. No ale cóż, bywa i tak. Dobra, dziękuję wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jak tak, to nie zapomnijcie zostawić swoich brązowych majtek na kanale. A poza tym też komentarza i lajka i obczajcie inne horrory na moim kanale i oczekujcie kolejnych. I trzymajcie się. Cześć. <laughs>